Absolutorium dla prezydenta Olsztyna zostało udzielone. Oznacza to, że właściwe organy stwierdziły prawidłowe działanie finansowe prezydenta Piotra Grzymowicza w wykonaniu budżetu miasta Olsztyna za rok dwa tysiące trzynasty. Głosowanie nad absolutorium było głównym zadaniem radnych w środę dwudziestego piątego czerwca podczas pięćdziesiątej piątej sesji Rady Miasta.
Ubiegły rok zamknęliśmy nadwyżką operacyjną w wysokości przeszło siedemdziesięciu milionów złotych, a więc jest to bardzo pozytywny impuls. Jednocześnie nasze zadłużenie w skali miast wojewódzkich w kraju jest najniższe. Jesteśmy na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o właśnie to pożądane miejsce, czyli zadłużenie nasze wynosiło na koniec dwa tysiące trzynastego roku dwadzieścia dziewięć i trzy procent, to jest konkretnie dług nasz do dochodów ogółem.
Dobra polityka finansowa sprawiła, że Olsztyn ma kolejne możliwości pozyskiwania środków unijnych i przygotowywania nowych projektów związanych z rozwojem miasta w perspektywie unijnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Nadwyżkę tą bieżącą przeznaczyliśmy na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów, ażeby po prostu, to co powiedziałem wcześniej, mieć kolejne nasze zdolności do pozyskiwania kredytów i tym samym korzystania ze środków unijnych.
Przeciwni zatwierdzenia budżetu na rok dwa tysiące trzynasty byli radni Prawa i Sprawiedliwości. Powodem takiej decyzji był ich zdaniem nadmiar dużych kapitałochłonnych inwestycji, które negatywnie wpływały na finansowanie innych dziedzin życia mieszkańców Olsztyna.
Naszym zdaniem to, co było zaplanowane w budżecie na dwa tysiące trzynasty rok, nie rozwiązuje podstawowych problemów Olsztyna, a więc kwestii bardzo wysokiego bezrobocia, tego, że firmy w Olsztynie zwijają się zamiast rozwijać, że ograniczono z automatu o dziesięć procent kolejny rok wydatki na tak zwaną sferę socjalną, na, na ochronę zdrowia, na mieszkalnictwo komunalne, na oświatę, na sport, na kulturę.
Z tym stwierdzeniem nie zgadza się prezydent, wyjaśniając, ile funduszy przeznaczono na wspieranie tego typu działań. Tłumaczy, że wszystko, co zmienia się w Olsztynie, zmienia się właśnie dla jego mieszkańców.
Na oświatę, na edukację rocznie w roku dwa tysiące, przecież to było właśnie trzynastym, wydaliśmy e, przeszło trzysta dziesięć milionów złotych, z czego prawie sto milionów złotych musieliśmy dopłacić z naszego budżetu, a więc z naszych podatków, ponieważ subwencja oświatowa, którą otrzymujemy z Warszawy, niestety nie wystarcza. Ona wystarcza w sześćdziesięciu sześciu, w siedemdziesięciu procentach naszych potrzeb. Pozostałą kwotę musimy sami z własnych środków, tak jak wspomniałem, Przekazywać, ażeby móc realizować tak bardzo ważny obszar funkcjonowania, jakim jest edukacja, opieka wychowawcza, przedszkolna opieka. To wszystko, co jest najważniejsze z wychowaniem i przygotowaniem przyszłych pokoleń.
Oceniając działania finansowe, najważniejsze są liczby i przede wszystkim to one sprawiły, że prezydentowi udzielono absolutorium.
Przedmiotem oceny jest stan finansów miasta, jest wykonanie budżetu. Jak inaczej ocenić ten stan i ten budżet, jeżeli osiągnęliśmy nadwyżkę, jeżeli poziom zadłużenia jest bezpieczny i to nawet przy przyjęciu tych bardziej rygorystycznych kryteriów, które są określone w nowej ustawie o finansach publicznych. Skoro czołowy przedstawiciel opozycji mówi, że wskaźniki są jak z podręcznika, no to jeżeli się opierać nie na jakichś ocenach politycznych, a na faktach, na wskaźnikach i na liczbach, to ta ocena nie może być inna niż pozytywna.
Jak zauważa prezydent Piotr Grzymowicz, co roku dochody bieżące, jak i majątkowe wzrastają. Oznacza to, że miasto pozyskuje nowe środki i nowe źródła finansowania, co pozwala spełniać kolejne oczekiwania mieszkańców. Choć rok dwa tysiące trzynasty był trudny, budżet zrealizowano z nawiązką. Tak więc władze miasta zapewniają, że sytuacja finansowa Olsztyna jest dobra.